Witam Państwa bardzo serdecznie, Danuta Stefanko. Dziś gościem Międzynarodowego Projektu Jedności Polacy Obywatele Świata jest przedsiębiorca pan Piotr Ciarkowski, prezes firmy Bikor oraz prezes Międzynarodowego Stowarzyszenia Przedsiębiorców Polskich na Ukrainie. Witam Pana serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Na początku chciałabym Pana zapytać, co łączy Pana z Ukrainą? Jak tak się stało, że Pan się tutaj znalazł?
Moja przygoda z Ukrainą trwa jeszcze od poprzedniego stulecia, dlatego że w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym przyjechałem tutaj na studia na jeden semestr. W ramach wymiany studentów między uczelniami z polskiej uczelni zostałem oddelegowany. No i jak zwykle w życiu bywa, takie konstrukcje chwilowe i, i niestabilne potrafią długo przetrwać i ta przygoda z Ukrainą trwa do, do dnia dzisiejszego. Po studiach w dziewięćdziesiątym drugim roku zająłem się z kolegami z Polski tutaj organizacją firmy i biznesem, a w dziewięćdziesiątym czwartym roku ze wspólnikiem założyliśmy swoją firmę, która pracuje do dzisiaj z pewnymi sukcesami na Ukrainie.
Właśnie proszę przybliżyć działalność firmy Bikor.
Zajmujemy się, byliśmy można powiedzieć takimi liderami, którzy wprowadzali na Ukrainę technologie związane z antykorozją przemysłową. Później przerodziło się to w sprawy konstrukcyjne, bardziej związane z budową zbiorników paliwowych. Jesteśmy, można powiedzieć, autorami projektów, współautorami wielu setek podobnych konstrukcji na Ukrainie, nie tylko, również w Białorusi. Z największych takich konstrukcji to budowaliśmy siedemdziesięciopięciotysięczniki na terytorium Białorusi w mieście Mozyrze. I to są jedne z największych tego typu konstrukcji tutaj znajdujące się na, na, na tych terenach wschodnich. Obecnie działamy dalej. Niestety z Białorusi z przyczyn obiektywnych musieliśmy się wycofać. W tej chwili koncentrujemy się na, na działalności w Ukrainie.
Jak wyglądały te początki? Młodzi Polacy w obcym państwie?
No, były niezmiernie ciekawe i na pewno było to ogromne wyzwanie, żeby się tutaj znaleźć. Niewątpliwie pomogło mi w tym to, że ja tutaj jednak skończyłem studia i miałem pewne kontakty i już jakoś umiałem się w tych środowiskach poruszać. Początki były niezwyk-, niezwykle trudne, dlatego że no, to były lata dziewięćdziesiąte, czyli no, lata z pewną przestępczością. Mieliśmy problemy również tego typu, ale wytrwaliśmy, firmę obroniliśmy i na dzień dzisiejszy jesteśmy jednymi z, jednym z liderów w tej branży, ale na pewno firmą, która jest najdłużej na rynku.
Jak już wspomniałam, jest Pan prezesem Międzynarodowego Stowarzyszenia Przedsiębiorców Polskich na Ukrainie. Jak w ogóle doszło do powstania stowarzyszenia? Czym się stowarzyszenie zajmuje?
To jest też dosyć dawna historia. Dwa lata temu obchodziliśmy dwudziestolecie organizacji. Ja mam zaszczyt obejmować funkcję prezesa od roku piętnastego, a od roku jedenastego jestem członkiem, członkiem zarządu i jak gdyby w tej ekipie, która współkierowała stowarzyszeniem. Tak jak wspominałem, obchodziliśmy dwudziestolecie pod takim fajnym hasłem sztuka bycia razem. I to właśnie na tym polega, że biznes nie traktuje siebie tutaj jako takich konkurentów, których, z którymi trzeba konkurować, walczyć, zwalczać, a wręcz przeciwnie. Jesteśmy w stanie cieszyć się ze swoich sukcesów, jesteśmy w stanie być razem, jeśli ktoś ma kłopoty, pomagać sobie. I jedną z takich głównych funkcji właśnie organizacji stowarzyszenia przed tymi dwudziestoma kilkoma laty to była taka funkcja bezpieczeństwa, że razem jest bezpieczniej, razem można więcej i razem tworzymy pewną taką społeczność, która jest lepiej postrzegana, lepiej widoczna i która ma dużo większe znaczenie. W tej chwili oczywiście spełniamy zupełnie, zupełnie inne funkcje niż na samym początku. Oczywiście ta funkcja bezpieczeństwa i jakiegoś wspólnego rozwiązywania kłopotów jest niewątpliwie jedną z, ale bardziej skupiamy się na organizacji szkoleń, organizacji wspólnych imprez, integracji, pomocy temu biznesowi i tym, tym inwestorom, którzy, którzy chcą inwestować na Ukrainie. Jesteśmy w tej chwili w siedzibie właśnie biura stowarzyszenia i mogę śmiało powiedzieć, że jest to jedno z takich najbardziej znanych miejsc tutaj w środowiskach biznesu w Kijowie i ci, którzy trafiają do Kijowa, najczęściej pierwsze kroki kierują właśnie do naszego biura.
Co łączy członków stowarzyszenia oprócz właśnie członkostwa?
Członkostwo jest taką formą, można powiedzieć, klubu. My jako zarząd staramy się pilnować tego, żeby w nasze środowisko nie trafiały jakieś firmy z wątpliwą reputacją. Oczywiście jedną z naszych funkcji jest też kojarzenie siebie między sobą, czyli oprócz jakichś takich zalet, że jedni dla drugich możemy coś stworzyć taniej, sprawniej, no to przede wszystkim jest taka zaleta, że jest to gwarancja rzetelności i, i, i bardzo chętnie tutaj W tym zakresie również kojarzymy i wspieramy się nawzajem.
Czyli można powiedzieć, że członkostwo w stowarzyszeniu jest takim swoistym znakiem jakości.
W pewnym sensie tak.
Jak już też wspominałam na początku, jest Pan również współzałożycielem Fundacji Dobry Brat. Czym zajmuje się fundacja?
Fundacja Dobry Brat powstała w odpowiedzi na te wyzwania, które, które zaczęły istnieć w czternastym roku na tle tego konfliktu na wschodzie. Pojawiło się bardzo dużo osób rannych, którzy wymagali pomocy, a tak się dobrze składało, że mój, mój wspólnik Mariusz Markowski, współzałożyciel naszej firmy Bikora, z którym jesteśmy, wspólnie pracujemy z dziewięćdziesiątego czwartego roku, jest współwłaścicielem takiego sanatorium w Osieku, właśnie pod, pod takim samym nazwaniem Dobry Brat. Sanatorium zajmuje się rehabilitacją właśnie tego typu okaleczeń, schorzeń i w ciągu tych lat działań z czternastego roku udało nam się sfinalizować wyjazd na leczenie no, około trzystu żołnierzy, którzy, którzy otrzymali pomoc właśnie tam w Osieku i, i byli rehabilitowani przez polskich specjalistów.
Jak w ogóle zarodził się pomysł, jak, jakby, jak się to rozwijało, ten pomysł?
Twórcą pomysłu, jak wspominałem, jest, jest mój wspólnik. Zebraliśmy taką grupę ludzi nieobojętnych, którzy no, byli gotowi wyłożyć jak gdyby pierwszy kapitał dlatego, żeby, żeby wywieźć tą pierwszą grupę na, na, na to leczenie. Została stworzona fundacja o, o tej samej nazwie. Zaczęła się współpraca z instytucjami, z firmami i trwa to do dnia dzisiejszego. Oczywiście pandemia w pewnym sensie pokrzyżowała plany, dlatego że i granice stały się nie takimi dostępnymi i przekroczenie ich nie, nie jest tak, nie jest możliwe, nie było możliwe w roku poprzednim, ale w tej chwili właśnie wiem o tym, że, że planujemy kolejną grupę, która, która pojedzie do Osieka.
Jak szukacie odbiorców swojej oferty?
To raczej nas szukają niż, niż my szukamy odbiorców. Do nas się zwracają różne organizacje, zwraca się również wojsko i ci kandydaci na, na, na leczenie przechodzą jak gdyby taką kwalifikację, na ile jesteśmy w stanie im pomóc. No i albo są zakwalifikowani, że mamy świadomość, że, że to leczenie będzie skuteczne i możemy coś możemy w tej sprawie zrobić. No i wtedy po prostu są zakwalifikowani do grupy i wyjeżdżają.
Jest Pan również członkiem Rady Programowej Polsko-Ukraińskiego Forum Partnerstwa. Czym zajmuje się forum i jaką działalność też Pan w ramach forum sprawuje?
Działalność forum w ostatnich latach została, no może nie powiem, że zawieszona, ale praktycznie do tego się to sprowadza. Natomiast bardzo ubolewam nad tym, bo wydaje mi się, że był to ciekawy organ, z którego mogło korzystać Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych i nie tylko. Byli tam, byli tam ludzie, którzy są związani z różnymi środowiskami, zarówno naukowymi, jak i biznesowymi. I, i ta wiedza i ta, te doświadczenia, które i wymiana, to, wymiana tymi doświadczeniami mogła, mogła być i była wykorzystywana dla budowania lepszych relacji polsko-ukraińskich. Ja mogę się pochwalić, że w ramach, w ramach tej działalności i też przy udziale Forum Partnerstwa i byłem inicjatorem powstania muralu Jana Pawła drugiego w Kijowie, razem tutaj z władzami miasta, ze stowarzyszeniem, z ambasadą. Udało nam się doprowadzić do tego, że właśnie zaistniał Jan Paweł drugi nie tylko w formie nazwy ulicy, a na jednym domu jest wizerunek Jana Pawła drugiego.
Właśnie mówiąc o tym muralu, prowadzicie też, jak rozumiem, prowadzi też Pan działalność społeczną. Proszę ten aspekt przybliżyć.
Działalność stowarzyszenia nie polega tylko na tym, że prowadzimy eventy związane z biznesem albo działalność biznesową, też jest skierowana na pewnego rodzaju działalność właśnie taką społeczną, która jest albo adresowana do Polonii, albo adresowana w formie upa- upamiętnień tutaj na terenach, na terenach Ukrainy, ale właśnie tych, tych związana z polskim dziedzictwem. I mogę powiedzieć, że byliśmy jedną z, z bardziej aktywnych instytucji, która podkreślała tą pamięć historyczną o powstaniu styczniowym, o powstańcach styczniowych. Udało nam się odnaleźć miejsce potyczki niedaleko Kijowa, bo około stu dwudziestu kilometrów, to jest taka miejscowość Iwnica, gdzie był bardzo taki ciekawy epizod tego powstania, ponieważ oddział był polsko-ukraiński, było dwóch dowódców, Henszel i Chojnowski. Oni prowadzili właśnie tamtą działalność powstańczą, formowali oddział, zostali pobici przez carskich dziesiątego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Udało nam się dotrzeć do ludzi, którzy pamiętają, gdzie była mogiła tych powstańców. Niestety ona się nie zachowała, na jej miejscu jest jednostka wojskowa. Zrobiliśmy ciekawe upamiętnienie, ponieważ w centrum tej wioski Powstał taki dwudziestotonowy głaz z wyrytymi słowami o upamiętnieniu właśnie tych, tych, tych osób i tych ludzi, którzy zginęli. I było to takie odkrycie również dla miejscowej ludności, dlatego że ta okolica była związana, były tam różne środowiska. Było środowisko Polaków, było środowisko Francuzów, byli też Żydzi, są też tam cmentarze różnych narodowości. I oni wtedy sobie uświadomili, że tak naprawdę to powstanie nie robili ludzie, którzy przyjechali skądś z Warszawy, żeby robić to powstanie, że robili to miejscowi. Czyli byli to albo studenci tutaj z środowisk studenckich Kijowa, którzy właśnie pochodzili z tamtych okolic. Tak jak mówiłem, z powstaniem styczniowym jest wiele wątków, w którym angażowałem się również osobiście i koledzy ze stowarzyszenia i stowarzyszenie samo w sobie w Kijowie jest takie miejsce, które można powiedzieć, że jest uświęcone krwią i potem powstańców. Jest to twierdza, twierdza kijowska i Krzywy Kaponier, w którym były więzienie. Większość powstańców, która była wysyłana właśnie na wschód, na katorgę, była przetrzymywana przez pewien czas i etapowana z tej twierdzy. Przez nią się przewinęło kilka tysięcy powstańców. Nie wszyscy dostali, dotarli do katorgi, niektórzy byli straceni w tej twierdzy i takim przykładem jest ojciec Zygmunta Padlewskiego, dowódcy powstania, który był stracony w Płocku, Władysław Padlewski. To była rodzina, która miała dużą posiadłość i dużą stadninę pod Berdyczewem i ojciec Zygmunta również był właśnie stracony na, na terenie twierdzy kijowskiej. Nam udało się zrobić upamiętnienie, powstała tablica, która upamiętnia tych dwóch dowódców, syna Zygmunta i ojca Władysława. Jest to też taki moment, który uświadamia nam, jak blisko Kijów był i Warszawa, chociaż odległość była daleko. Ojciec działał tutaj na tych terenach, a syn na Mazowszu. Również na stolecie niepodległości Polski udało nam się odnowić pomnik powstańcom styczniowym właśnie na terenie twierdzy. Uzupełniliśmy wystawę poświęconą powstaniu styczniowemu. To jeśli chodzi właśnie o te, to, tą pamięć o powstaniu styczniowym, to, to wkrótce opowiedziałem. Jest wiele również takich inicjatyw, które, które skierowane są tutaj do Polonii. Tradycyjnie organizuje, organizujemy Dni Dziecka około pierwszego czerwca i spotkania mikołajkowe dla, dla dzieci Polonii. Większość tych inicjatyw organizujemy wspólnie z ambasadą i jesteśmy takich, takim ich partnerem do tego typu działań. Taką inicjatywą, o której, o którą też warto wspomnieć, i która już mam nadzieję, że pozostanie na zawsze tutaj w pamięci środowiska i, i w pamięci Kijowa, to, to jest doprowadzenie do zmian ulic, bo w ramach dekomuni- dekomunizacji udało nam się doprowadzić do powstania ulicy Jana Pawła drugiego, do wspomnianego już muralu, który powstał na tej ulicy, ale również Wilhelma Kotarbińskiego, Janusza Korczaka, rodziny Idzikowskich. No i niewątpliwą zasługą jest w ramach tej dekomunizacji jest usunięcie z przestrzeni Kijowa ulicy Wandy Wasilewskiej i mam nadzieję, że już nigdy jej nie będzie w Kijowie.
Czyli można powiedzieć, że mimo iż reprezentuje Pan polskie społeczeństwo, to jednak ma ono wpływ na życie stolicy.
Niewątpliwie tak, Polacy od dawna stanowią istotną grupę, grupę, która wpływa na, na, na wydarzenia w Kijowie, na rozwój miasta, chociażby przypomnieć sobie te osobistości, które były jeszcze przed wojną tutaj i które, i które działały, i te, i te pamiątki, i tą architekturę, która po nich została.
Mówiąc, wracając do działalności biznesowej, z jakimi trudnościami się Pan spotyka, prowadząc biznes tutaj?
Ja już jestem tak przyzwyczajony, że tych, do tych trudności, które na Ukrainie powstają, że no nawet nie nazywam tego trudnościami, a, a jest to jakiś taki element, który, który towarzyszy temu biznesowi. I generalnie to, z czym się spotykamy, a do tej pory spotykamy się z jakimiś elementami korupcyjnymi czy nie do końca przezroczystych procedur, no, umiemy, umiemy sobie już z tym radzić w formie takiej, że jeśli jest to nie do, nie do przezwyciężenia, to się wycofujemy albo próbujemy tą sytuację w jakiś sposób naprawiać, żeby stawała się bardziej, bardziej przezroczysta. Z pewnością biznes tutaj bardzo różni się od tego biznesu, do którego są przyzwyczajeni w Polsce czy na Zachodzie. Jest on specyficzny. W dużej mierze biznes na Ukrainie związany jest z osobistymi kontakta, kontaktami i oparty o takie wzajemne zaufanie jednych do drugich. I ten element takiej, takiego bezpośredniego kontaktu na pewno ma duże znaczenie. Niemniej jednak zachęcam wszystkich, którzy chcieliby spróbować tego rynku ukra- ukraińskiego do współpracy właśnie z takimi organizacjami jak między, między innymi nasze stowarzyszenie, które może podpowiedzieć, z kim jest bezpiecznie, z kim jest rzetelnie i gdzie i jak można współpracować.
Prowadzi Pan bardzo aktywny tryb życia. Jak udaje się łączyć te wszystkie sprawy, te wszystkie elementy działalności?
No niestety dzień jest za krótki. My, dzisiejsze nasze spotkanie również odbywa się wieczorem, z, z tej racji, że, że w ciągu dnia jest, jest mało czasu.
No, jedynym takim mankamentem tego wszystkiego jest, że no, za mało czasu poświęcamy rodzinie i nad tym można tylko ubolewać. No ale też staram się w jakiś sposób to, to naprawiać i, i, i łączyć jedno z drugim, czyli moje, moja działalność społeczna, biznesowa i również zaangażowanie w rodzinie. Wszystkie te strefy powinny się w miarę harmonijnie, harmonijnie rozwijać.
Jakie ma Pan zainteresowania poza pracą? Jak Pan lubi spędzać czas wolny?
O, no to jest bardzo ciekawe pytanie. Oprócz, oprócz mojej działalności tutaj na Ukrainie od, od kilku, od kilku lat prowadzimy taką, taki plan inwestycyjny również w Indonezji. Jest to związane też z wyjazdami tam, które łączą się w takie biznesowo-wypoczynkowe. Oprócz tego jestem zaangażowany w takie działania sportowe, które związane są z offroadem, czyli z wszelkiego rodzaju rajdami poza drogami, na, na kładach, na specjalnym sprzęcie specjalistycznym do tego. To jest cała grupa ludzi, którzy, którzy tak potrafią spędzać czas. Niestety tego czasu, jak wspominałem, jest za mało dla, dla tego typu właśnie odpoczynku.
Co motywuje Pana? Co powoduje, że chce się Panu dalej pracować i też sprawia Panu radość?
Ja myślę, że każdy z nas, który tutaj, tutaj działa i osiągnął, osiągnął już jakiś status i jakieś sukcesy, chciałby też pozostawić po sobie taki kawałek, który, który pozostanie dla, dla pokoleń i pozostanie jakimś śladem po tej naszej działalności, żeby to się nie sprowadzało tylko do działań biznesowych, a właśnie działań społecznych, upamiętnień. Jest to pewien dług, który pewnie powinniśmy oddać ojczyźnie i, i w jakiś sposób docenić działania tych, którzy byli przed nami i którzy często, często mieli, stawali przed ogromnymi dylematami, bo jeśli popatrzymy na losy powstańców, którzy niekiedy poświęcali właśnie wszystko, rodziny, majątki, przyszłość swoich, swoich dzieci, to to, co my możemy zrobić dla nich, dla, dla, dla ich upamiętnień, no naprawdę jest drobiazgiem w tej chwili.
Właśnie mówiąc o ojczyźnie, jak to jest być Polakiem mieszkającym na Ukrainie?
Jest to pewnego rodzaju no przynajmniej ja to tak odbieram, że no zawsze o tym trzeba pamiętać. Jest to pewien przykład, jak trzeba się zachowywać, jak trzeba budować relacje z ludźmi, jak trzeba budować relacje biznesowe z ludźmi. I myślę, że Polacy są dobrze postrzegani tutaj na Ukrainie. Ja osobiście nie spotkałem się z jakimiś, z jakąś dyskryminacją właśnie taką, że o Polacy, no to my nie, nie chcemy współpracować albo, albo mamy jakieś tam stare, stare rachunki do wyrównywania. Nie, Ukraińcy są bardzo otwarci dla Polaków i, i my też się czujemy takimi ambasadorami Polski tutaj, będąc w komunikacji z nimi.
Dziękuję serdecznie Panu za tę rozmowę, a naszym widzom przypominam, miałam dzisiaj przyjemność spotkać się i porozmawiać z przedsiębiorcą panem Piotrem Ciarkowskim. Dziękuję serdecznie.
To ja bardzo dziękuję i wszystkich serdecznie pozdrawiam.